Czy wiedziałeś, że możesz zranić serce Maryi za każdym razem, gdy podnosisz różaniec do modlitwy? To nie jest prowokacja. To ostrzeżenie, które ojciec Pio głosił przez całe swoje pobożne życie. Ten święty ze stygmatami, człowiek, który komunikował się z aniołami i przenikał ludzkie dusze, ujawnił straszliwą rzeczywistość. Większość wiernych popełnia trzy tragiczne błędy podczas odmawiania różańca. Błędy tak poważne, że zamiast przybliżać nas do Królestwa Niebieskiego, mogą nas od niego oddalać. Dzisiaj poznasz, jakie to błędy, ale najpierw, jeśli posiadasz różaniec w swoim domu, jeśli kiedykolwiek go dotykałeś, napisz w komentarzach: Święty Pio, kieruj moją modlitwą. Różaniec to nie koraliki na nici, to nie ornament, to nie amulet szczęścia, to oręż. Oręż przeciwko mocom ciemności, które atakują nas każdego dnia. Oręż, która może przemienić twoje życie, uzdrowić twoją rodzinę, otworzyć przed tobą bramę nieba, ale tylko wtedy, gdy znasz sposób jej używania. Ojciec Pio przez pół wieku codziennie odmawiał czterdzieści różańców każdego dnia. czterdzieści! Czy to było obłędem? Obsesją? Nie! To była wiedza, bo znał coś, o czym my zapomnieliśmy. Wiedział, że każda zdrowaś Maryjo to pocisk przelatujący przez otchłań piekła. Każdy koralik to połączenie z niebem. Każda tajemnica to wrota do wieczności. Ale uwaga, pozostań do końca tego materiału, bo trzeci błąd, o którym ci powiem, jest tak powszechny, że prawdopodobnie ty również go popełniasz, a skutki mogą być bardziej dramatyczne niż przypuszczasz. Przygotuj się! To, co usłyszysz, może zachwiać twoim duchowym fundamentem. San Giovanni Rotondo, lata pięćdziesiąte. Świt. W małej celi klasztornej przy słabym blasku świecy klęczy człowiek z ranami Chrystusa na dłoniach. Jego palce znaczone krwią dotykają łagodnie koralików różańca. To ojciec Pio. Świadkowie opowiadają, że jego różaniec wyglądał odmiennie niż wszystkie inne. Krzyżyk był wytarty od pocałunków, koraliki lśniły od dotyku, a on sam, on się modlił tak, jakby rozmawiał z żywą istotą, bo dla niego Maryja była rzeczywiście żywa. Gdy odmawiam różaniec, nauczał swoich duchowych dzieci, nie jestem samotny w tej celi, Maryja przebywa obok mnie. Czasami ją dostrzegam, czasami słyszę jej głos. Czy to możliwe? Czy to możliwe, że modlitwa może być tak rzeczywista, tak żywa, że przekracza granice między ziemią a niebem?
Świadek z San Giovanni Rotondo relacjonuje. Pewnego dnia wszedłem do zakrystii i ujrzałem ojca Pio klęczącego z różańcem. Jego oblicze było tak spokojne, tak promienne, że nie odważyłem się przerwać jego modlitwy. Stałem tam godzinę, a on nadal pozostawał w tej samej pozie. Gdy zakończył, zapytałem: Ojcze, jak długo się ojciec modlił? Odpowiedział: może pięć minut. Godzina upłynęła jak pięć minut. To nie była zwyczajna modlitwa, to było spotkanie. Ale obecnie, obecnie większość z nas traktuje różaniec jak obowiązek, jak coś do szybkiego wykonania, jak rytuał pozbawiony duszy. I ojciec Pio to dostrzegał już wtedy, w latach pięćdziesiątych, ostrzegał przed tym, co dzieje się współcześnie. Ludzie zapomnieli, jak się modlić, mówił z cierpieniem. Uważają, że różaniec to zawody, kto prędzej, kto więcej. Ale to nie zawody, to miłość. A teraz nadszedł moment, żeby ujawnić te trzy błędy. Błędy, które niszczą siłę naszego różańca. Błędy, które czynią z najświętszej modlitwy pusty dźwięk. Pierwszy błąd jest tak rozpowszechniony, że prawdopodobnie ty też go popełniasz. Czym on jest? Nazywam to modlitwą automatu. Znasz to doznanie. Usta się poruszają, palce przesuwają koraliki, ale umysł jest gdzie indziej. Myślisz o zakupach, o problemach w pracy, o tym, co będziesz spożywał na kolację. A tymczasem twoje usta mechanicznie wypowiadają słowa Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. To jest pierwszy błąd, najcięższy, najczęstszy. Ojciec Pio nazywał to modlitwą bez serca. Pewnego dnia przyszła do niego kobieta z całą litanią żalów. Ojcze, odmawiam różaniec codziennie od dwudziestu lat, ale nic się nie zmienia. Moje życie wciąż jest ciężkie. Bóg mnie nie słucha. Ojciec Pio spojrzał na nią przenikliwym wzrokiem. Córko, powiedz mi, o czym myślałaś podczas różańca wczoraj? No, nie przypominam sobie dokładnie. Było tyle spraw. A o czym myślałaś podczas różańca dzisiaj rano? Myślałam o tym, że muszę kupić mleko i o tym, że sąsiadka ponownie była hałaśliwa. Ojciec Pio wetchnął. Korko, ty nie odmawiałaś różańca przez dwadzieścia lat. Ty odmawiałaś notatki zakupowe. Czy rozumiesz, co się wydarzyło? Ta kobieta przez dwadzieścia lat sądziła, że się modli, ale jej serce nigdy nie było w modlitwie. Jej umysł nigdy nie dotknął Maryi. To jak wysyłanie listu miłosnego, ale pisanie w nim rachunki do opłacenia.
Maryja nie potrzebuje naszych ust, ona pragnie naszych serc. Jak to przemienić? Ojciec Pio nauczał prostej techniki. Nazywał ją modlitwą jednego oddechu. Przed każdą zdrowaś Maryjo jeden głęboki oddech. I w tym oddechu pomyśl: Maryjo, jestem tutaj z Tobą w tym momencie. Tylko tyle. Jeden oddech, jeden moment obecności. Spróbuj teraz. Weź głęboki oddech i pomyśl: Maryjo, jestem tutaj. Czujesz różnicę? To już nie jest modlitwa automatu. To jest początek prawdziwej rozmowy. Ale uwaga, pierwszy błąd to nic w porównaniu z drugim. Drugi błąd jest tak obraźliwy dla Maryi, że aż przerażająco o nim mówić. Ile razy widziałeś różaniec wiszący w samochodzie na lusterku wstecznym wstecznym? Kołyszący się przy każdym zakręcie, pokryty kurzem, zapomniany. Ile razy widziałeś kogoś noszącego różaniec na szyi jako ozdobę? To jest drugi błąd. Traktowanie różańca jak talizmanu, jak magicznego naszyjnika, jak maskotki. Do ojca Pio przyszła pewnego dnia dystyngowana dama z Rzymu. Na szyi miała wspaniały różaniec ze złotymi koralikami. Ojczeku, powiedziała z dumą, noszę różaniec zawsze przy sobie, chroni mnie przed złem. Ojciec Pio spojrzał na ją surowo. Sinora, kiedy ostatnio go pani odmawiała? Odmawiam, ale po co? On chroni przez sam fakt noszenia. I słyszysz to? Chroni przez sam fakt noszenia. Ojciec Pio zdjął jej różaniec z szyi i powiedział: proszę odejść i proszę powrócić dopiero wtedy, gdy zrozumie pani, że różaniec to nie jest talizman, to modlitwa. Kobieta wyszła oburzona, ale powróciła po roku z tym samym różańcem, ale tym razem z rękami popękanymi od codziennego odmawiania. Teraz pojmuję, ojcze, powiedziała przez łzy. Różaniec nie działa przez noszenie, działa przez modlitwę. Słuchaj uważnie, różaniec nie jest magiczny. Koraliki same przez siebie nie posiadają mocy. Krzyżyk nie jest talizmanem. Moc różańca tkwi w modlitwie, w kontemplacji, w spotkaniu z Maryją. Różaniec w samochodzie, który nigdy nie jest odmawiany, to jak sarkastyczny telefon bez baterii. Wygląda jak telefon, ale nie funkcjonuje jak telefon. Różaniec na szyi, który służy tylko jako dekoracja. To jak obraz Maryi odwrócony do ściany.
Piękny, ale bezużyteczny. Gdzie jest twój różaniec teraz? W szufladzie? W samochodzie? Na szyi? A kiedy ostatnio go odmawiałeś? Jeśli nie pamiętasz, to masz kłopot. Kłopot z drugim błędem. Ale czeka nas jeszcze trzeci błąd. Ten najgorszy. Ten, który może zniszczyć nie tylko moc twojego różańca, ale całe twoje życie duchowe. Gotowy? Trzeci błąd to duchowy handel. Boże, odmówię różaniec, a Ty mi udzielisz. Maryjo, przebrnę przez dziesiątkę, a Ty uzdrowisz. Święta Dziewico, wykonam nowennę, a Ty załatwisz. Słyszysz to? To nie jest modlitwa, to transakcja. To traktowanie Maryi jak automatu do życzeń. Wrzucasz monetę modlitwy, otrzymujesz łaskę. Pewien zamożny biznesmen przyleciał do San Giovanni Rotondo specjalnie, żeby spotkać ojca Pio. Gdy dotarł do klasztoru, wyciągnął kosztowny różaniec z diamentami. Ojcze, odmawiałem tym różańcem nowennę przez dziewięć dni. Wszystkie tajemnice, wszystkie psalmy, a moja firma nadal zbankrutowała. Dlaczego Bóg mnie oszukał? Ojciec Pio nie odpowiedział natychmiast. Wziął ten diamentowy różaniec, spojrzał na niego, a potem rzucił go na podłogę. Oszukał? Zapytał. Czy ty uważasz, że Bóg to twój pracownik, że możesz go zatrudnić do załatwiania interesów? Biznesmen był wstrząśnięty. Ale ja się modliłem, wykonałem swoją część umowy. Umowy? Ojciec Pio podniósł ton. Modlitwa to nie umowa, to miłość. Czy kochasz swoją małżonkę pod warunkiem, że da ci pieniądze? Czy kochasz dziecko tylko wtedy, gdy ci się przysłuży? Rozumiesz? Co się wydarzyło? Ten człowiek nie modlił się. On handlował, a Maryja nie jest handlarką. Ona jest matką. Matka nie udziela miłości za opłatą. Matka kocha bezwarunkowo, ale też oczekuje miłości, nie handlu. Jak powinniśmy się modlić różańcem? Nie, Maryjo, daję ci te modlitwy, udziel mi tej łaski. Ale Maryjo, jestem twoim dzieckiem, pokochaj mnie, prowadź mnie, naucz mnie kochać twojego syna. Różnica jest ogromna. W pierwszym przypadku to handel, w drugim to relacja. Ojciec Pio mówił, najpiękniejsze łaski przychodzą wtedy, gdy nie prosimy o nic konkretnego, ale oddajemy Maryi nasze serce.
Teraz znasz już trzy błędy, ale to dopiero początek, bo najważniejsze pytanie brzmi, jak Ojciec Pio rzeczywiście się modlił? Jaki był jego sekret? Jak udało mu się osiągnąć taką bliskość z Maryją? To, co usłyszysz teraz, może przemienić twoje życie na zawsze. Nadszedł moment na największą tajemnicę. Jak modlił się Ojciec Pio? Jak osiągał taką moc w różańcu, że demony uciekały przed jego modlitwą? Miał metodę, nazywał ją trzema sercami. Pierwsze serce, serce wiary. Zanim Ojciec Pio dotknął pierwszego koralika, zawsze czynił to samo. Brał różaniec do ręki i mówił: Mario, wierzę, że jesteś tutaj. Wierzę, że mnie słyszysz. Wierzę, że mnie kochasz. To nie były puste słowa, to była żywa wiara. Wyobraź sobie, że dzwonisz do kogoś, kogo kochasz. Nie zaczynasz rozmowy od wątpliwości: halo, czy aby na pewno jesteś przy telefonie? Zaczynasz od pewności. Kochanie, jak się masz? Tak Ojciec Pio rozpoczynał różaniec, od pewności,
Że Maryja jest obecna. Drugie serce, serce kontemplacji. Każda tajemnica była dla Ojca Pio filmem trzy D. Gdy modlił się nad zwiastowaniem, dostrzegał Archanioła Gabriela wchodzącego do pokoju Maryi. Słyszał jej odpowiedź: niech mi się stanie według słowa Twojego. Gdy kontemplował narodzenie, czuł zapach stajenki, słyszał płacz niemowlęcia, widział łzy radości w oczach Maryi. To nie była wyobraźnia, to było uczestnictwo. Każda tajemnica, mówił, to drzwi do życia Jezusa. Musimy przez nie przejść, nie tylko na nie patrzeć. Trzecie serce, serce ofiarowania. To było najważniejsze. Ojciec Pio nigdy nie modlił się tylko dla siebie. Pierwszą dziesiątkę ofiarowywał za grzeszników na całym świecie, drugą za duszę w czyśćcu, trzecią za pokój na świecie, czwartą za swoich duchowych synów i córki.
Piątą za kapłanów i zakonnice. Kto modli się tylko dla siebie, uczył, ten się nie modli, ten żebrze. Jak możesz to zastosować już dzisiaj? Weź różaniec do ręki, ucałuj krzyżyk i powiedz: Maryjo, wierzę, że jesteś ze mną. To pierwsze serce, wiara. Potem wybierz tajemnicę. Nie mów od razu zdrowaś Maryjo, najpierw zatrzymaj się i wyobraź sobie scenę. Jeśli to zwiastowanie, zobacz anioła, zobacz Maryję, poczuj atmosferę tego momentu. To drugie serce, kontemplacja. Wreszcie zanim zaczniesz dziesiątkę, powiedz: ta dziesiątka za. I wybierz kogoś konkretnego. Może za kogoś chorego, może za kogoś, kto odszedł od wiary, może za pokój w twojej rodzinie. To trzecie serce, ofiarowanie.
Ojciec Pio obiecywał, kto modli się trzema sercami, zobaczy cuda. Może nie natychmiast, może nie te, których oczekuje, ale zobaczy. A teraz pytanie do ciebie. Czy jesteś gotowy spróbować? Dobra wiadomość. Teraz wszystko wiesz. Znasz trzy błędy, które niszczą moc różańca. Modlitwę automatu bez uwagi, magiczny naszyjnik bez modlitwy, duchowy handel bez miłości. Znasz też sekret Ojca Pio, metodę trzech serc. Ale wiedza to dopiero początek. Najważniejsze jest działanie. W tej chwili masz wybór. Możesz zamknąć ten film i powrócić do starych nawyków. Możesz dalej odmawiać różaniec w pośpiechu, traktować go jak ozdobę, targować się z Bogiem. Albo możesz zdecydować się na przemianę. Wiem, że masz różaniec. Może jest w szufladzie, może w samochodzie, może na szyi. Wstań teraz, idź po niego, weź go do rąk. Masz go? Dobrze.
Teraz ucałuj krzyżyk. Poczuj fakturę koralików. To nie jest zwykły przedmiot. To broń duchowa. To most do nieba. Powiedz głośno: Maryjo, naucz mnie modlić się jak Ojciec Pio. Teraz wzywam cię. Odmów jedną dziesiątkę metodą trzech serc. Pierwsze serce – wiara. Maryjo, wierzę, że jesteś tutaj. Drugie serce – kontemplacja. Wybierz tajemnicę i wyobraź sobie scenę. Trzecie serce – ofiarowanie. Ta dziesiątka za i wybierz kogoś konkretnego. Potem odmów spokojnie, z każdym słowem skierowanym do Maryi. Jeśli to zrobisz, obiecuję ci, poczujesz różnicę. Może nie od razu zobaczysz cuda, ale natychmiast poczujesz pokój. Natychmiast poczujesz bliskość Maryi, bo ona czeka.
Czeka na ciebie, czeka na twoją prawdziwą modlitwę. A teraz pomóż mi rozpowszechnić tę prawdę. W komentarzach napisz: Ojcze Pio, módl się za mną. Jeśli ten film coś przemienił w twoim sercu, napisz imię osoby, za którą będziesz się modlić swoim nowym różańcem. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę. Z kimś, kto ma różaniec, ale nie wie, jak go używać. Zapisz się na kanał i aktywuj dzwoneczek, bo będziemy dalej odkrywać sekrety świętych. Będziemy dalej uczyć się prawdziwej modlitwy. I pamiętaj słowa Ojca Pio. Różaniec to łańcuch, który łączy ziemię z niebem, ale każdy koralik musi być dotknięty sercem, nie tylko palcami.
Niech Twój różaniec stanie się tym łańcuchem. Niech każda Twoja zdrowaś Maryjo będzie strzałą miłości lecącą do nieba. Niech Ojciec Pio, który tak kochał różaniec,
Prowadzi Twoją modlitwę. Niech Maryja, Królowa Różańca, bierze Cię pod swoją opiekę i niech każdy dzień Twojego życia będzie różańcem miłości. Módl się, ufaj, nie martw się, tak mówił Ojciec Pio. I tak żyj, bo opieka jest bliżej, niż myślisz.